Cześć, tu Ania Witamy ponownie na naszym kanale.
i Piotrek.
Tym razem relacja z naszej najnowszej podróży do Bułgarii. Po zeszłorocznej wyprawie w góry Starej Płaniny wzrosły nam apetyty na Bułgarię. Postanowiliśmy wrócić, zapuścić się dalej, no i zobaczyć nowe. Cała nasza trasa to ponad trzy i pół tysiąca kilometrów. Odwiedziliśmy Dewetaszko Plato, czyli płaskowyż na Starej Płaninie, południowe wybrzeże do samej granicy z Turcją, z pominięciem kurortów, góry Strandża oraz to, co było naszym głównym zamierzeniem, góry Rodopy. Tam znaleźliśmy ślady starożytnych Traków oraz zajrzeliśmy do fascynujących, opuszczonych wiosek.
Przerzuciliśmy się przez pasmo Starej Płaniny, odwiedzając znane nam już miejsce, Przełęcz Szipka. Więcej o tym miejscu możecie znaleźć w filmie z ubiegłorocznej podróży. Zatrzymaliśmy się w urokliwym barze z kuchnią bułgarską i wyjątkową obsługą.
Cześć, jesteśmy na przełęczy Szipka w drodze nad Morze Czarne. Wytłumaczę, dlaczego mam czapkę, ponieważ temperatura spadła o dwadzieścia stopni i bardzo pada. Zatrzymaliśmy się tutaj na kawę. Oczywiście, jak zwykle, bułgarska kawa to jest duża kawa. I to jest to taki bar, w którym na tej przełęczy można zjeść domowe bułgarskie jedzenie. I są panie, które były w ubiegłym roku, ale myślimy, że te panie są tutaj i pracują od wielu, wielu lat. Jest całkiem fajna atmosfera. Lubimy to miejsce i za chwilę ruszamy dalej. Z przełęczy Szipka kierowaliśmy się już do naszego celu, przylądka Maslen Nos. Celowo Piotrek wybierał jak najciekawsze drogi, tak żeby omijać główne i oczywiście kurorty. Czasami udawało się dzięki temu trafić na coś offroadowego, jak widać. Zwłaszcza, że było po solidnym deszczu i błoto lepiło się do kół. I właśnie taką drogą dojechaliśmy na plażę przylądka Maslen Nos. Jesteśmy na przylądku Maslen Nos, leje i o dwudziestej prawdopodobnie przestanie, musimy przeczekać. Jesteśmy na takiej plaży, która naprawdę jest, wydaje się, bardzo, bardzo urokliwą. Natomiast oprócz muszli, które znaleźliśmy, jest też mnóstwo śmieci właśnie tego typu, bardzo dużo plastiku i to jest przerażające, bo czytaliśmy, że plaże są tutaj e, dziewicze i niedaleko jest, e, rozpoczyna się rezerwat e, przyrody.
Śmieci. A plaża jest, składa się z samych muszelek i jest to miejsce, z którego rozpoczynamy naszą wędrówkę wybrzeżem bułgarskim na południe od półwyspu Maslen Nos.
Chyba zaczniemy w ogóle za chwilę tutaj zbierać śmieci i może tylko uda nam się zrobić dla tego pięknego Z natury miejsca. Jest to przylądek oliwkowy, ponieważ był tu kiedyś gaj oliwkowy, ale to jest też druga teoria, że statki z beczkami oliwy roztrzaskiwały się o skały i pływały tutaj plamy oliwy.
Z oliwek.
O, tak, z oliwek.
Na razie.
Damy znać.
A my będziemy szukali miejsca na nocleg, bo nie zapowiada się na razie fajnie.
I pozbieramy śmieci.
Cały wieczór spędziliśmy już w samochodzie z powodu ściany deszczu. Udało nam się jednak znaleźć przed zmrokiem bezludne miejsce na klifie. Rano ruszyliśmy od razu z buta na sam brzeg.
Widziałeś to? Znalazłam miejsce z muszlami. Wystarczy zajrzeć za skały, tam gdzie rozbijają się fale i nanoszą mnóstwo muszli. Super. Bardzo fajne miejsce i na szczęście nie ma tutaj śmieci. Podczas tego nagrania opowiedzenie o tym wspaniałym miejscu, o w tym wspaniałym klifie, gdzie nocowaliśmy, przypadła mnie, więc woda naprawdę była tam niesamowita. Mieniła się i błękitem, i chabrowym, i lapisem lazuli, granatowym indygo i turkusowym. Mam nadzieję, że Piotrek będzie usatysfakcjonowany moją wypowiedzią. Zaznaczamy współrzędne tego miejsca i nasze miejsce noclegowe. I może wy znajdziecie to miejsce, kto wie.
Z Maslen Nos wyruszyliśmy w kierunku tureckiej granicy wybrzeżem, a cały nasz dzień wyglądał właśnie tak jak na mapie.
Tego dnia już snuliśmy się wybrzeżem, zatrzymując w różnych miejscach, które były dla nas urokliwe, które nam się podobały i stawaliśmy na klifach i podziwialiśmy urodę Morza Czarnego. Natomiast zatrzymaliśmy się też w takiej miejscowości Wasilikowo. Tam w barze wypiliśmy kawę i spędziliśmy troszeczkę więcej czasu i dalej znowu ruszyliśmy, kierując się do granicy z Turcją.
Podajemy Wam dane G P S z miejsc wartych polecenia, pięknych widokowo, gdzie my zostawiliśmy ślady naszych stóp, a które można wykorzystać na przykład na biwak. Szukamy dojazdu na klify, ale na razie jest takim trochę śmietnikiem.
Ale jest jakaś droga.
Jest jakaś droga i mamy lekki offroad.
Jest fajnym miejscem.
I prowadzi Ania, tak?
Oczywiście. Jadąc klifem, zobaczyliśmy z góry wspaniałą plażę i rzekę. Sprawdziliśmy później, jest to rzeka Veleka, która wpada do Morza Czarnego i za wszelką cenę chcieliśmy zjechać na tą plażę. No i wyruszyliśmy w taką nieoczywistą drogę, która była naprawdę drogą trudną, była zaznaczona na mapie, ale na pewno dawno nie była uczęszczana. Piotrek oczywiście szukał wyjazdu, szukał tej drogi. Przejechaliśmy bardzo trudny teren, ponieważ trafiliśmy na mokradła, ale ostatecznie się udało.
I nagła zmiana klimatu. Właśnie trafiliśmy do dżungli.
Wszystko jest obrośnięte bluszczem i jest bardzo wąska droga.
Gaz! Gaz, gaz, gaz! Dużo gazu! O właśnie.
We've been living in sin so long, all the feels are gone. Fella stopped me on the street last night, said everything's alright. Roller coaster, baby, through the day of night. It seems your meal ticket is gone, but life goes on. I could never imagine something better. Yeah, right. Now you're cooking on high heat in the middle of the street. Roller coaster, take me to a better time. Let's go!
I czekała na nas nagroda, ogromne fale. Sama plaża Veleka znajduje się nieopodal miejscowości Siniemoriec. Nie ma tam wiele osób plażujących. Jest urokliwy bar, który jesteśmy w stanie Wam polecić, który serwuje naprawdę bardzo pyszne, proste jedzenie ze świetną muzyką i naprawdę bardzo dobrym, przyjaznym klimatem. My sami korzystaliśmy tam z dobrodziejstwa i Morza Czarnego i wykąpaliśmy się dla porównania w tej rzece i spędziliśmy tam trochę czasu i naprawdę bardzo trudno było rozstać się z tym miejscem, ale wiedzieliśmy, że jeszcze tego dnia, samego dnia musimy poszukać innego, bardziej od-, jeszcze bardziej odludnego na nocleg. Z plaży Veleka y, udaliśmy się jeszcze bardziej na południe, trochę wcześniej, w poszukiwaniu idealnego miejsca na nocleg. Marzyliśmy o jakiejś zacisznej plaży, y, żeby nie było nikogo, żebyśmy byli sami. No i udało się. Przedzieraliśmy się przez bardzo, bardzo gęsty las, bardzo trudną, stromą drogą, bardzo kamienistą. Od razu zaznaczamy, że jest to droga tylko i wyłącznie dla offroadowców, chociaż to miejsce podajemy Wam jak na dłoni i wskazujemy współrzędne G P S, może komuś z Was się uda. Mieliśmy całą plażę dla siebie, nie było nikogo, nie było żywej duszy i spędziliśmy tam wspaniałe popołudnie, a także cieszyliśmy się wspaniałym wschodem słońca.
W tym miejscu naprawdę relaksowaliśmy się. Ja zbierałam muszle, które zawisły pod powałą naszego domu w Bieszczadach, a Piotrek już zgrywał materiał właśnie do tego filmu. Wczesnym rankiem, żeby już nie tracić dnia, ruszyliśmy do granicy z Turcją.
Ruszamy! Już wskakuję.
Cześć, dojechaliśmy do granicy z Turcją, jest za naszymi plecami.
Jest.
Piotrek...
Jesteśmy w miejscowości Rezowo.
<laughs> Tak, za chwilę po stronie bułgarskiej pójdziemy na kawę, nie przekraczamy granicy tureckiej. Piotrek prosi, żebym nie była taką anarchistką, bo chciałam powiedzieć o, o skandalicznej ustawie Erdogana, psiej ustawie i, i eksterminacji psów tureckich.
Dotyczy, dotyczącej psów. No niestety takie rzeczy dzieją się jeszcze na świecie. Ale do, nasze psy są szczęśliwe, a my dotarliśmy na sam, na sam koniec Bułgarii.
Nasze psy są szczęśliwe.
To jest ostatnie miejsce na wybrzeżu Morza Czarnego.
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy.
Droga, którą Piotrek wybrał przez góry Strandża, okazała się dla nas niestety niedostępna, ze względu na to, że znajdowała się w strefie nadgranicznej z Turcją. Dlatego musieliśmy wrócić do miejscowości Ahtopol i stamtąd szukaliśmy dalej szlaku.
Niedawno wyjechaliśmy z Antopolu i wjeżdżamy w góry Strandża. Zobaczymy, czy uda się je przeciąć. Na mapie było to jako szlak rowerowy. Oczywiście nie zgadza się wszystko dokładnie.
W górach Strandża zatrzymywaliśmy się wielokrotnie, żeby jeszcze podziwiać widoki i puszczaliśmy drona, żeby utrwalić widok na Morze Czarne. To, co nas urzekło, jeżeli chodzi o góry Strandża, to bardzo, bardzo gęsty las i jechaliśmy drogami, które na mapach są zaznaczone jako szlaki rowerowe oraz jechaliśmy pomarszczonymi asfaltówkami. Wiemy, że są miłośnicy gór Strandża i na pewno można w nich znaleźć wiele ciekawych miejsc. Dla nas jednak te góry były tylko i wyłącznie do przejechania, tylko po to, żeby znaleźć się jak najszybciej w Rodopach, które były naszym głównym celem podróży.
Próbujemy znaleźć drogę do wsi Kosti, ale droga wygląda jak w dżungli. Ale jest na mapie jako ścieżka rowerowa. Zresztą ona nas poprowadzi do lepszej drogi. To, co należy jeszcze dopowiedzieć, to to, że góry Strandża są niesamowicie wyludnionym rejonem Bułgarii. Ciężko tutaj znaleźć człowieka, a wsie wyglądają jak opuszczone.
Jeszcze tego dnia od gór Strandża do miejsca noclegowego przejechaliśmy, Piotrek, ile kilometrów? Nie pamiętam.
Około dwustu kilometrów.
Tak, około dwustu kilometrów. Znaleźliśmy na mapie takie jezioro, nad którym chcieliśmy zanocować. Jest to jezioro Trakiets. Możemy go polecić spokojnie na biwak, tak naprawdę jako miejsce, w którym można zrobić pauzę po to, żeby dalej jechać w Rodopy.
Oczywiście współrzędne jeziora znajdziecie również w naszym filmie.
Cieszymy się, że chociaż w ten sposób możemy podzielić się z Wami naszą podróżą. Dla chętnych oczywiście mapki i współrzędne i mamy nadzieję, że przez kogoś zostaną wykorzystane.
We've been living in sin so long, all the feels are gone. Fella stopped me on the street last night, said everything's alright.
No a my montujemy już kolejny odcinek, a tak naprawdę więcej niż jeden, ponieważ postanowiliśmy podzielić Rodopy na wschodnie i zachodnie, tak bardzo różne i tak bardzo różniące się od siebie.
Roller coaster, make it through the day alright. It seems your meal ticket is gone, but life goes on. I could never imagine something better.
Będzie w następnych odcinkach i o spotkaniu z wężem, i o niesamowitych, opustoszałych wsiach, i o dzikich, krętych drogach, spotkaniach z dzikimi zwierzętami, ale także w końcu doczekacie się niezwykłej historii o psie.
Yeah, right. Now you're cooking on high heat in the middle of the street. Roller coaster, take me to a better time.
Pozdrawiamy serdecznie
Let's
Ania?
i Piotrek.
go. All sing your high life.